Ryszard Maj, Kolej od Kuchni, zapraszam. Poznań Junikowo, węzeł przesiadkowy w zachodniej części miasta Poznania. Zmora do mieszkańców Plewisk oraz Junikowa przeszła do historii. Mamy tutaj nowoczesne centrum przesiadkowe, zmodernizowane perony, a zwłaszcza peron drugi, gdzie powstała wiata nad peronem. No jest ona trochę zbyt krótka, no ale trudno jest. Ten sam peron parę miesięcy wcześniej, tak to wyglądało. Proszę, tu jest ten przejazd nieszczęsny, gdzie mnóstwo samochodów stało w kolejce, jak przejeżdżał pociąg. Tak będzie się prezentował tunel po przebudowie. Dziękuję. Głównym zadaniem była tutaj budowa tunelu pod torami kolejowymi linii E dwadzieścia. Zbliża się do nas czteroczłonowy impuls Newagu, rozwijający prędkość sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Mija się z klasyczną E P zero siedem z pociągiem Intercity do Zielonej Góry. Jak widzimy, tunel funkcjonuje, nie ma teraz tu potężnych korków na przejeździe. Ruch drogowy odbywa się normalnie. Czego tutaj brakuje? No mianowicie wiaty. Właśnie chociaż nad tymi schodami powinna być wiata w razie śniegu, ulewy. Można bezpiecznie sobie zejść do tunelu i na peron drugi. Granica miasta Poznania. Mój kolega Jurek zmierza w kierunku peronu drugiego. Windy osobowe są jeszcze nieczynne, trwają prace wykończeniowe.
Tuż obok windy umiejscowiono jeden z boksów na jednoślady. Tu mamy stanowiska na samochody. Ale super, ogrzewanie, nawiew, wszystko, klimatyzacja. Zobaczymy tu. O, i W C, proszę bardzo, do inwalidy przystosowane, lustro. No, pełna kultura. Naprawdę jestem zaskoczony, że tak Junikowo jest pięknie zrobione. I moim marzeniem, żeby właśnie było bardzo dużo takich właśnie tych, jak są przystanki, właśnie takich pawiloników. O, tu jest W C męskie, proszę. O, tak wygląda W C męskie. Proszę, dwie umywalki. Idziemy dalej. I tu mamy kibelek, pisuar. O, kibelek, proszę bardzo. Pełna kultura, czyściutko. No proszę Państwa, to jest Unia Europejska. Ba, nawet Unia nam zazdrości niektórych spraw, no niestety. Taka jest prawda. No. I to jest samowystarczalne, to jest oczyszczalnia i wszystko, nie? Ubikacja damska. Proszę bardzo. Też dwie umywalki, duże lustro. I kibelki dwa. O, do kobiet są dwa. Tu zobaczymy, jak to wygląda w środku. Proszę, elegancko, papier, wszystko jest.
Ławeczka na peronie, ale niestety te wiaty są bardzo wąskie, to też ta ławka powinna się znaleźć nieco dalej. To znaczy między tymi słupami nośnymi wiaty.
Tak, ale biega.
O, tu taki punkcik oznaczyłem, jakby była tutaj, to można w czasie deszczu na tej ławce siedzieć, a tak niestety deszcz prosto pada na pasażera korzystającego z tej ławeczki. Rowerowy też rower wpiąć. O.